Przychodzą do ciebie ostatnio rzeczy, którymi, jak mówisz, czujesz, że musisz się podzielić, więc nie będę pytał o nic konkretnego, tylko zeznawaj.
Tak, obudziłam się dzisiaj z takim głębokim czuciem, właściwie nakazem takim, który chodził mi po głowie, że, e, że tę wiedzę, która do mnie przyszła w nocy i wczoraj, e, należy rozpowszechnić. I jak wiemy, teraz jest bardzo, bardzo szczególny czas, te najbliższe dni, bo oczywiście e, przełom nastąpi dziś w nocy, natomiast e, te energie zaczęły spływać e, już od e, weekendu, no i będą miały na nas wpływ jeszcze przez najbliższe parę dni. O tym, co może nam się przytrafiać, już mówiliśmy. Ja chciałabym powiedzieć e, o tym, jak na to reagować, tak do mnie dzisiaj przyszło, że mogą przychodzić do nas rzeczy, wydarzenia, wspomnienia, sny zupełnie niezrozumiałe e, albo niedokończone, e, urwane w pół, czy tam w części. E, I przestrzeń e, przekazała mi dzisiaj informację, żebyśmy podchodzili do tych niezrozumiałych e, wydarzeń w sposób spokojny, bez oceny, z pełną akceptacją i taką, przychodzi mi słowo, cierpliwością, bo my chcemy szybko wszystko zrozumieć, z umysłu sobie dopowiemy, jeśli coś się nie pokaże i już. A teraz to są takie wskazówki prowadzenia, które jeśli z tej naszej wiedzy materialnej sobie dopowiemy, przetransformujemy, możemy iść w w stronę, która nas od siebie oddali. To jest, to jest pierwszy taki przekaz, żeby z cierpliwością i bez zrozumienia, ale z akceptacją, bez zastanawiania się, grzebania, z akceptacją oczekiwali ciągu dalszego, bo on będzie przychodził. Chodzi mi o to, że bez zrozumienia, czyli urwała mi się wizja, regresja i ja ją zrozumiałam po swojemu. Tak jak mam osobowość, charakter, już nie, nie chcę nadużywać słowa umysł, ale z myślenia, z, z, z tego, co znam, przyjęłam, że to jest taka interpretacja. Natomiast pozwoliłam sobie jeszcze o tym nie myśleć, nie rozumieć. To było tylko takie mignięcie. Aha, mam coś tam e, uwolnić na światło z jaskini. Ale nie upierałam się przy tym moim zrozumieniu. No i za parę godzin e, okoliczności przyniosły mi e, zupełnie inną interpretację. To inne zrozumienie, inną wiedzę na ten sam temat.
Ale czy ja dobrze rozumiem, że też, e, <laughs> dobrze, czy, czy ja dobrze nie rozumiem, że e, po prostu należy zostawić pewne rzeczy w niezrozumieniu i na siłę nie starać się ich zrozumieć, tak? Czy nie wiem, umysłem nie, nie interpretować tego, e, nie wiem, przed zakończeniem procesu, nie, nie wiem jak to nazwać.
Właśnie o tym. Tak, właśnie to doskonale to podsumowałeś. Nie, e, tak jak, jak to mówiłeś, to sobie, to, to przyszło do mnie nie podejmować zbyt szybko decyzji. Nie podejmować decyzji na podstawie e, na siłę rozumienia niezrozumiałego. Tylko poczekać, aż, aż, to się, aż to zrozumiemy, aż to zrozumienie przyjdzie i ono może być z zupełnie innej strony, zupełnie inaczej niż dotąd nam się pokazać. O. Mhm.
Nie wyciągać starych wniosków z nowych rzeczy.
Tak, tak. Mhm. Dokładnie tak. Mhm. I to jest takie, takie pierwsze, pierwsza informacja z przestrzeni, która przyszła. Dzisiaj się poukładała dopiero nad ranem. I druga, która przyszła, to była taka, rozmawiajmy ze sobą.
W tych najbliższych dniach nie ma przypadkowych spotkań, przypadkowych telefonów. Każdy musi być odebrany. E, Bardzo mocno mi ta przestrzeń pokazała i to wręcz na przykładzie, który na pewno wielu z nas teraz dotyka, czyli rozmowa z botem. Dzwoni do nas bot na temat fotowoltaiki na przykład. Przestrzeń wskazała mi dzisiaj, że nawet taki bot gdzieś energetycznie ma nam coś do przekazania, czego też w pierwszym momencie nie, możemy nie zrozumieć i nie wyłapać, ale to w nas zostanie, pod warunkiem, że odbierzemy telefon. E, że te energie, które teraz spływają, powodują, są, nie tyle powodują, ile są mm, mm, kurczę, brakuje mi słowa, no, mm, kolektywotwórcze bardzo. Zatem nawet jeśli nam się wydaje, że my się spieszymy do pracy, a pani sprzątająca mówi nam rzeczy nieistotne, zatrzymajmy się, bo, bo to są te jeszcze dla nas po, z poziomu umysłu niezrozumiałe, ale właśnie tworzenie kolektywów. Energetycznie tworzy się więź pomiędzy panią sprzątającą a nami. I ona w tym jakimś, nie wiem, opowiadaniu o, o, o e, sprzątaniu e, wiosennym też ma nam do przekazania jakąś informację dla nas, która e, stanie się zrozumiała za parę godzin, za parę dni. Także bardzo, bardzo silny przekaz, że nie ma przypadkowości teraz w niczym i że przestrzeń, w którym, w której się to teraz do mnie przychodzi, przestrzeń, w której się poruszamy przez najbliższe dni, jest to szczelnie upakowana przestrzeń naszej kreacji. E, tak jak, tak jakbyśmy, no właśnie, śmietki niepotrzebne już się z naszych przestrzeni pouwalniały. Nie ma ich już. To, co teraz nas spotyka, mówi, pokazuje, to wszystko jest nasza kreacja, że prowadząca nas w naszym własnym świetle.
E, Okej. To o czym e, mówisz, bo w zasadzie powiedziałaś o dwóch rzeczach. <clears throat> O e, właściwie trzech, no, cierpliwość, e, taka cierpliwość bez zrozumienia, właściwie dwóch można powiedzieć, cierpliwość bez zrozumienia i mm, druga rzecz, wszystko co do nas dochodzi, e, ma znaczenie w tej chwili, ponieważ mamy szczelnie upakowaną przestrzeń kreacji. I zobacz, ale to się składa w jedno, w taki przekaz, żebyśmy z cierpliwością przyjmowali w tej chwili to, co przychodzi, z cierpliwością i uważnością, nie koncentrowali się na zrozumieniu, na wyciąganiu tych wniosków, które wyciągaliśmy nawykowo do tej pory i spokojnie czekali na rozwiązanie sytuacji w przestrzeni.
Tak.
Tak?
Tak. I tu jeszcze teraz dostaję takie, taki przekaz, że cokolwiek teraz się będzie wydarzać, najbardziej abstrakcyjnego i niezwykłego, to właśnie jest zwykłe i nasze.
Bo tak jak wczoraj pokazało się czyjeś inne zdjęcie awatara na Messengerze, kiedy ja do ciebie pisałem, prawda?
Tak. Tak.
Tak. Takie dziwnostki zaczynają się zdarzać.
Na, czy na,
Mhm.
czy na przykład no, mm, mo, możemy spotykać i będzie nam się wydawało, że to jest absolutnie fizyczna, materialna osoba. Będą nam się pojawiać zmarli. Tak teraz do mnie przychodzi, że po pierwsze czas możemy odczuwać inaczej, bo staje się punktowy. Czyli możemy odczuwać, że jednocześnie jesteśmy w przeszłości, w przyszłości, w teraźniejszości, no bo jesteśmy w punkcie tak naprawdę. I wymiary zaczynają się integrować. Zatem właśnie możemy widzieć osoby, które wiemy o tym, że już nie żyją.
Jeśli chodzi o widzenie osób zmarłych, to to też jest twoje osobiste doświadczenie i może coś o tym opowiesz.
Tak, w jednym miejscu niedaleko mojego domu Trzy razy pod rząd spotkałam osoby, na których pogrzebie byłam. Także, i to nie żyją od wielu, wielu lat. Najpierw spotkałam panią. To spotkanie było tak, e, tak rzeczywiste, że wydawało mi się, że mogę nawet do niej podejść, tylko ona była daleko. Nie na tyle daleko, żebym jej nie widziała, natomiast na tyle daleko, że, że nie podeszłam do niej, bo weszła do sklepu. E, następnym razem, jak e, musiałam być w tamtym miejscu, spotkałam jej nieżyjącego męża. Tej samej, także ta sama rodzina. I też tak, tak bardzo materialnie. Natomiast dziś w tamtym miejscu spotkałam ich oboje. I patrzę, a pani Wiesia z panem Józkiem idą tak jak chodzili za życia. Idą do sklepu razem robić zakupy. Ich, ich chód, sposób ubierania się. Yy, wyglądali tak jak w czasie, kiedy umarli. Oboje umarli yy, dość nagle. Więc nie, że dożyli późnej starości. Tylko wyglądali tak, jakby się zatrzymali w tym momencie, kiedy każdy z nich przeszło do innego wymiaru. I nie, nie bójmy się tego. Do mnie przyszło, że ponieważ to byli przyjaciele moich rodziców, też już nieżyjących, przyszło do mnie, że muszę ich odprowadzić, że potrzebują, żeby, dlatego tak ich widzę, że potrzebują e, po prostu poodcinać te połączenia, które sobie porobili, porobili z moimi rodzicami. A oni nawet nie wiedzą, że moi rodzice już nie żyją, znaczy nie wiedzą, no wie, wiecie, nie, nie ma takiego połączenia energetycznego, oni są wciąż tutaj umiejscowieni, w związku z tym muszę ich odprowadzić. Ale to nam się będzie przytrafiać i właśnie no, nie, nie bójmy się tego.
No to bardzo Ci dziękuję za ten wgląd.
Dziękuję.